Marcin Kozina, rozmawiamy po meczu Olimpia Elbląg Chojniczanka. Przegrywamy niestety te zawody jeden do dwóch. Jest to druga nasza porażka z rzędu. Marcin, jak skomentujesz, jak oceniasz dzisiejszy mecz, dzisiejszy występ?
No na pewno każda porażka boli, szczególnie że jest to drugi mecz z rzędu przegrany. Yy, mam tylko nadzieję, że po prostu w następnym meczu pokażemy się z jeszcze lepszej strony, jeszcze będziemy mieli lepsze decyzje niż w tym spotkaniu i, i zdobędziemy trzy punkty.
Biorąc pod uwagę to, jak wyglądała druga połowa, zwłaszcza jej końcówka, czyli od momentu, w którym my zdobyliśmy tego kontaktowego gola do już ostatniego gwizdka sędziego, no można powiedzieć, że trochę szkoda. Wisiała, wisiała ta bramka dla nas, ale ostatecznie no nie udało się.
Na pewno wisiała, też fajny moment był po strzeleniu bramki kontaktowej, od razu chyba, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund i była też stuprocentowa sytuacja Piotrka Giela, niestety niewykorzystana i później yy, próbowaliśmy jeszcze stworzyć sobie sytuację, były one, ale niestety no, nie udało się i, i na tarczy wracamy.
Dla ciebie dzisiaj może też takie trudne warunki, bo jednak boisko trochę grząskie, ciężkie. E, trudno się odbić, żeby trochę szybciej pobiec.
No na pewno jest, jest nie, nie było dzisiaj jakoś yy, fajnie, żeby pokazać się z dobrej strony, szczególnie w driblingach, w grze jeden na jeden, ale, ale taka jest ta liga i tu nie ma na co patrzeć. Była walka, no i, i to to wszystko.
Jeszcze chciałbym się ciebie zapytać o tę Chojniczankę różnych połów tak naprawdę, bo kolejny mecz oglądamy, w którym no nie udaje nam się, wiadomo, że ciężko cały czas dziewięćdziesiąt minut grać równo, ale jednak, że jest jedna połowa, można powiedzieć, na naszą korzyść, a jedna połowa bardziej na korzyść rywala. Tym razem było odwrotnie w stosunku do meczu z Pogonią Siedlce, czyli pierwsza dla rywala, druga dla nas. Z czego to wynika twoim zdaniem?
No, powiem szczerze, że pewnie z wyniku. No, przegrywaliśmy do pierwszej połowy jeden zero i chcieliśmy za wszelką cenę strzelić bramkę wyrównującą w drugiej połowie, dlatego też ruszyliśmy do przodu, lepiej to też wyglądało. No ale dostaliśmy takiego głupiego gonga też na dwa zero i później troszkę szczęścia zabrakło, żeby jeszcze, jeszcze walnąć drugą bramkę i, i zremisować.
Można pomyśleć, że jeżeli już tak wszystko rzucamy do przodu, idziemy ofensywniej, wygląda to lepiej. Oczywiście wiadomo, rywal prowadził, mógł się cofnąć, to też inaczej się patrzy. No ale
No tak, jest to inaczej, no wiadomo, rywal dwa zero myśli pewnie, że, że będzie spokojnie sobie grał, ale no wychodzi tak, że po prostu my prowadzimy grę, bo minuty uciekają, a przegrywamy, no ale niestety, niestety nie, nie tak to wygląda po prostu.
przerobiliśmy już wszystkich rywali, zaczynamy, można powiedzieć, rundę rewanżową za tydzień. Zaczniemy bez ciebie chyba, tak, bo czwarta żółta kartka.
Oceniając te siedemnaście spotkań, jest niedosyt? Uważasz, że Chojniczanka ma za mało punktów w stosunku do tego, jak grała, jak wyglądała, albo jaki jest jej potencjał?
No na pewno jest niedosyt, bo zawsze, zawsze on jest, zwłaszcza jak mamy taką dobrą drużynę. Yy, Początek rundy był ciężki, zapewne też dlatego, bo dużo osób dochodziło do drużyny. Praktycznie cały skład był nowy, ale mówię, i moim zdaniem to będzie tak wyglądało, że im będzie dalej, im będzie liga dalej trwała, to Chojniczanka będzie lepiej grała i będzie miała coraz więcej punktów, żeby no, grać o najwyższe cele.
Dziękuję.
Dziękuję.